Jednym ze sponsorów odcinka jest jaskiniatrola.pl. Używając przy zakupach kodu Wojtek czyta, nie dostaniecie żadnego rabatu, ale dzięki waszym zakupom właściciel sklepu przeznaczy 5% wartości waszego koszyka na wsparcie kanału. Cześć, witajcie, jestem Wojtek i jak widać po tytule, będzie srogo, czuję, że będzie srogie po prostu odtwarzanie e, na, u mnie na kanale. Dzięki uprzejmości Kamila, który miał tę moc i zapoczątkował wsparcie kanału właśnie częściową, częściową kwotą tych tłumaczeń, jeśli chce ktoś dołączyć, dajcie znać. Można się do mnie odezwać wojtekmałpaczyta, wojtek wojtekmałpaczytawojtek.pl albo gdzieś tutaj na YouTubie, ewentualnie na Patronajcie, ewentualnie na, na, na gdzieś tam na Messengerze. Ligi Wotan. Dawid przetłumaczył kilka, kilka pierwszych stron tłumaczenia mam, dostałem od niego, tak więc może zacznijmy. Mówi, że tutaj jest parę, było parę takich, nie, znaczy nieścisłości, czy jakichś niewiadomych. On to przetłumaczył według tego, co uznał za naj, jakby najciekawsze tłumaczenie, czy jakby no, to, co najbardziej pasowało, więc tam też nie zlimczujcie ani mnie, ani Dawida. Dla mnie to jest nowość, dla niego też, wcześniej niczego takiego nie było po polsku. No to lećmy z tematem. Ligi Wotan. Przez tajemne tajemnice tygli nadano im kształt i siłę. Przez stopione ognie i dudniące tłoki kuźni uzbrojono ich i dano zbroje. Przez Wotan i świątynie nadano im mądrość i cel. Przez palący gniew serca przepełniono ich furią, by mogli pokonać każdego wroga. To jest cytat Cztery filary Utrzymujące społeczeństwo pobratymców Lig Wotan takie krasnoludki w kosmosie. Ligi Wotan lub Ligi Wotanu, Ligi Wotanów to kolektywna nazwa licznych konfederacji rasy składów silnie zbudowanych, zaliczanych w poczet podludzi, klonów nazywających swoje społeczeństwo ludem, rodem, krewnymi, a także krewniakami. Mieszkańcy imperium zazwyczaj nazywają ich jednak po prostu skłatami lud jest zaawansowaną. Zdolną do podróży międzygwiezdnych, rasą o rozwiniętej technologii, zasiedlającą bardzo ekstremalne środowiska planet o bogatych zasobach naturalnych w obrębie regionu Centrum Galaktyki. Przedstawiciele ludu dzielą swoje życia ze świadomymi robotycznymi konstruktami, nazywanymi żelaznym ludem oraz żelaznymi krewniakami, którzy w ich społeczeństwie są traktowani na równi z organicznymi członkami społeczeństwa. Lud bywał w swojej historii błędnie identyfikowany zarówno przez Zinos, jak i przez samych ludzi. Przykładowo Tau i ludzie nazywają ich niekiedy Demiurgami, eldari, starożytnymi Heliosami, a jeszcze inne gatunki Gnostarii, Grom, Kreg oraz wieloma innymi nazwami. W imperialnej klasyfikacji lud widnieje jako rasa sankcjonowanych podludzi, co oznacza, że oficjalnie uznaje się ich za podgatunek człowieka. Nie brak jednak w Imperium głosów uznających składów, nawet za gatunek Zinos. Najstarsze zapiski samego ludu łączą jednak ich przodków, którzy jako pierwsi skolonizowali serce galaktyki z podświetlnymi flotami górniczymi powolnego marszu, które wyruszyły z preimperialnej starej Ziemi na podbój gwiazd. Oznacza to, iż Skłaci w istocie są podgatunkiem człowieka. Sami przedstawiciele ludu nie dbają jednak o to, co mówią o nich inni. Każda z Lig. Jest podzielona na grupy przypominające duże rodziny lub państwa narodowe nazywane rodami, krewnymi lub krewniakami. Na czele każdej z nich stoi samoświadoma sztuczna inteligencja nazywana Wotanem lub rdzeniem przodka. Wotany traktowane są przez lud z niemal nabożną czcią. Śmierć członków ludu i żelaznego ludu wiąże się z przesłaniem danych zebranych przez ich umysły do Wotanu, swojego rodu. Ten pełen mistycyzmu zwyczaj nazywa się powrotem do przodków. Jedynie kilka inteligentnych gatunków w galaktyce może zrównać się z ludem w zażartości oporu, odwadze i determinacji na polu bitwy. Mało jest również gatunków równie bezwzględnych w kwestii rachunków zysków i strat przy prowadzeniu wojen. Walka z nimi przypomina walkę z pancerną lawiną, niszczącą wszystko na swojej drodze. To jak zostać dobrze ocenionym z daleka pod względem wartości bojowej, by chwilę później zostać rozgniecionym przez siły, które swoich wrogów postrzegają albo jako niemającą znaczenia przeszkodę, albo jako znienawidzonych nemezis, których anihilacja staje się dla nich celem istnienia. Dla tych, u boku których walczą i dla tych, z którymi handlują, skłaci są bezcennymi sojusznikami, ale ci, których uznają za zagrożenie dla swojej rasy, zostaną przez nich zniszczeni z tym samym bezwzględnym rygorem, z którym lud zbiera materię i energię z dysków akrecyjnych czarnych dziur, wytwarza swoją niezwykłą technologię lub zajmuje się czymkolwiek innym, do czego skłaci przyłożą swoje tęgie głowy. Ligi Wotan to ogromne i dobrze zagospodarowane gwiezdne imperia zjednoczone wspólną historią, krwią i kulturą. W galaktyce Nastały jednak burzliwe czasy, a wysyłający przez kosmos fale marszczące strukturę rzeczywistości, wielki ryft już teraz spycha lud na kurs kolizyjny z innymi, międzygwiezdnymi gatunkami. Ich zderzenie może odmienić losy ligwotan na zawsze. Jak wygląda historia e, krasnoludków w kosmosie? W całej galaktyce liczą się tylko trzy rzeczy – rodzina, obowiązek i serce – każdy krewniak żyje zgodnie z, tą, zgodnie z tą zasadą, a każdy, kto wchodzi jej w drogę, ginie za jej sprawą, powiedział Karl Anok z klanu Gwiezdnych Niszczycieli. Jakoś tak mi się oni kojarzą z górnikami na Śląsku, nie wiem dlaczego. Przez tysiące terrańskich lat Ligi Wotan eksploatowały bogactwa tzw. Serca Galaktyki w kulturze ludu jest to określenie na region galaktycznego centrum przezwyciężając liczne zagrożenia kryjące się w tym burzliwym regionie. W międzyczasie wielokrotnie stawały do walki w obronie ujarzmionej przez ich przodków przestrzeni, ścierając się z wieloma niebezpiecznymi gatunkami obcych. Z częścią z nich potrafiły jednak dojść do porozumienia, prowadzić lukratywny dla obu stron handel czy nawet wysyłać swoich młodych wojowników do walki pod obcymi sztandarami w charakterze najemników. Jednak dziś, kiedy o losach galaktyki decyduje ucisk Wielkiego Ryftu u świty eru, Ery Indomitus. Na Ligi Wotan czekają nowe wyzwania i wojny. Skłaci to potężnie zbudowani humanoidzi. Największe skupiska ich populacji można odnaleźć w obrębie centrum galaktyki. Choć całej ich populacji nie można porównać do tłoczących się na tysiącach światach rojów ludzi, to swą liczebnością stanowczo przytłaczają dopiero poznających gwiazdy Tau i bliskich przeminięcia na dobre Eldarich. Społeczeństwo Lig składa się w całości z klonów, Każde pokolenie nowych krewniaków powstaje, ze sztuc... powstaje w sztucznych, w pełni zmechanizowanych łonach, nazywanych tyglami. Maszyny te mają dostęp do ogromnych banków danych genetycznych, dzięki czemu są w stanie produkować stabilną i zróżnicowaną genetycznie populację. Należy przy tym pamiętać, że na lud Ligwotan składa się również żelazny lud, traktowany na równi ze swoimi braćmi z krwi i kości, zarówno w czasach pokoju, jak i wojny. Niewiele gatunków w galaktyce jest w stanie sprostać składom w kwestii wytrzymałości ich ciał, umysłów i dusz. Ich ciała niemal się nie męczą i bardzo wolno starzeją. Bardzo trudno odwieść ich od raz podjętej decyzji, a im bardziej odległa genetycznie od nich jest osoba próbująca to zrobić, tym trudniejsze stoi przed nią zadanie. Sprawia to, że nawet najbardziej agresywni Zinos w galaktyce nie chcą widzieć w nich wrogów. Z drugiej strony, to właśnie te cechy sprawiają, iż są niezastąpionymi sojusznikami, jednak sprzymierzenie się z nimi wcale nie jest takie proste. Lud stawia na pierwszym miejscu rodzinę, swoich krewniaków i inne obowiązki wobec własnego społeczeństwa. Jeśli poczują, że motywacje ich niedoszłych sojuszników są sprzeczne z interesem całego ludu, to szybciej dostrzegą w nich wrogów niż sprzymierzeńców. <laughs> Jak na naród, którego zalążki powstały na pokładach okrętów flot górniczych przystało, Lud kieruje się niewybaczalnym kodeksem moralnym. Filtr niewymieniony po okresie przydatności, słaby spaw, cieknący zbiornik te i miliony innych podobnych problemów byłyby uznane za drobne niedociągnięcia na gęsto zaludnionych planetach, ale w mrocznej i zimnej próżni mogą oznaczać katastrofę. Podobnie bywa z błędami popełnionymi na wyższych szczeblach hierarchii władzy przeoczenie cennych zasobów zamkniętych pod powierzchnią ciała niebieskiego. W pasie asteroid lub pierścieniu otaczającym gazowego giganta, może zadecydować o przetrwaniu całej floty, gdyby potrzebna była naprawa jej jednostek lub uzupełnienie ich stanów paliwa. Marnotrawstwo, lenistwo, a nawet z pozoru banalne błędy mogą być równoznaczne ze śmiercią całej załogi, w związku z czym w społeczeństwie ludu są to najgorsze możliwe do popełnienia grzechy. Z głębi bolesnych doświadczeń powstał naród. Zatwardziałych survivalistów, który siłę znajduje w jedności i niekończącej się misji pozyskiwania nowych zasobów dla swoich krewniaków, bowiem ich przetrwanie jest dla nich najważniejsze. Z jednej strony ich podejście do życia jest godne podziwu, jednak z drugiej, to właśnie przez nie inne gatunki oceniają ich jako chytrych i samolubnych. Jak wygląda geneza powstania e, tych e, ślązaków w kosmosie e, do, dobra, krasnoludów w kosmosie Wotan umieścił nas między niebiosami. Przodkowie zapanowali nad ciemną pustką kosmosu. Mrok między gwiazdami nie kryje przed nami grozy, bowiem w próżni czujemy się jak w domu, czyli równie dobrze, co w ciężkich butach na skalistej powierzchni wielu znanych nam planet. Powiedział Grimnir Jotun w dniu wylotu z prospektu tarwem. Całkiem możliwe, że rdzenie przodków przechowują wiedzę całej historii ludu. Licząc od jego najwcześniejszych dni, jeśli jednak faktycznie tak jest, to odkopanie tych informacji sprzed dziesiątek tysięcy lat graniczy z cudem. Nieubłagany upływ czasu zmusił nawet praktycznych i dokładnych do bólu składów do uznania, iż w pewnym momencie nawet ich starożytna historia musiała nieodwracalnie rozmyć się do postaci mitów i legend. Zgodnie z jedną z teorii ligi Wotan oraz same Wotany mogły zostać nazwane na cześć mitycznego Wotana, w kulturze ludu nazywanego również pierwotnym przodkiem pozłacanym i kamiennym umysłem. W niektórych mitach krewniaków Wotan nie był jedną osobą, ale wieloma. Niekiedy Wotana opisuje się jako grupę mieniących się, złotych postaci lub kręgu ponurych kamiennych twarzy. Inne mity mówią o tym, jak Wotan stworzył pierwsze tygle, a następnie wychował pierwsze pokolenie ludu i wysłał je w mroczną próżnię, ratując ich przed oceanami ognia i krwi. Inne legendy opisują go jako najstarszego i najmądrzejszego z pokolenia pierwszych przodków, o których dziś nie wiadomo już niemal nic, i na temat których powstało jeszcze więcej mitów. Większość tekstów i, opowie i opowieści o nich niemal nie porusza tematu ich wyglądu, a jeśli już porusza, to różni się on od opowieści do opowieści. Z typowym dla siebie pragmatyzmem Lud zwyczajnie zaakceptował, że ich mity są ze sobą zbyt sprzeczne, alegoryczne i niewiarygodne, by traktować je jak historyczne fakty. Nie spędza im to jednak snu z powiek, żyjąc w zgodzie ze swoją tradycją i w oparciu o ponury realizm, lud czuje mniejszą potrzebę niż niż ludzie dokrycia się za tarczą z wiary. Lud nie lęka się tego, czego nie pojmuje. Zamiast tego skłacie akceptują rzeczywistość taką, jaka jest. Jeśli nie rozumieją pewnych kwestii swojej starożytnej historii, to po prostu się nią nie przejmują, oczywiście tylko do czasu, gdy nagle te same kwestie staną się istotne dla ich przetrwania. Oczywiście e, wielu grymnirów, psioników ludu, e, kontynuuje pracę nad z interfejsami rdzeni przodków e, w nadziei na zadanie im prawidłowych pytań, licząc na odblokowanie części swojej starożytnej historii. Większość z nich robi to jednak z czystej ciekawości. Nie zaś w ramach jakiejś egzystencjalnej potrzeby. Mimo to w zaginionej historii ludu istnieją pewne opowieści, których żaden skład nie uzna za nic innego jak niezaprzeczalne fakty. Lud nazywa je pierwszymi prawdami. Przykładowo pierwszą prawdą jest to, że ich najwcześniejsi przodkowie opuścili rodzimy świat ludu, niemal z pewnością była to preimperialna terra w czasach epoki technologii, wiele tysięcy lat temu na pokładach okrętów podświetnej floty Długiego Marszu prosto e, z, z, z promu kosmicznego e, Górny Śląsk. Pierwszą prawdą, jest, <grymianie> Pierwszą prawdą jest to, że krewniacy już od początku byli klonami oraz że żelazny lud był z nimi od najwcześniejszych dni. Pierwszą prawdą jest również to, że przodkowie i lud od początku byli górnikami, poszukiwaczami i podróżnikami zajmującymi się gromadzeniem bogactwa z niebios. Mity ludów tapiają się w jego udokumentowaną historię mniej więcej w momencie dotarcia flot Długiego Marszu, do centrum galaktyki nie wiadomo dlaczego te floty nigdy nie powróciły do kolebki pierwszego ludzkiego dominium międzygwiezdnego fakt tego iż na przestrzeni zaledwie kilkuset lat niemal cała przestrzeń wokół centrum galaktycznego została skolonizowana przez ludzkość może jednak dowodzić iż w pewnym momencie ci niezwykli pionierzy musieli dokonać świadomej decyzji o uczynieniu tej przestrzeni swoim nowym domem i w tym momencie kończymy pierwszy odcinek ligi ligwotan Dziękuję Wam bardzo, kto chce wesprzeć, wiadomo, na Patronite może, e, też niech się odzywa, jeśli by chciał jakąś in, większą kwotą, oczywiście, wiadomo, za jakąś reklamę, czy coś, nie ma sprawy, tu się zawsze coś tam zrobi. E, słyszymy się za jakiś czas, pewnie gdzieś tam w następnym odcinku, ja mam nadzieję, że Wam dzisiaj umiliłem wieczór, a jeśli przegapiliście to jutro rano, e, zanim pójdziecie do pracy, do szkoły i tak dalej, odsłuchacie, spóźnicie się i wszystko będzie moja wina. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj, słyszymy się całkiem gdzieś tam niedługo, trzymajcie się, cześć. Wejdź na patronite i wesprzyj projekt.